Siemano widzowie, dzisiaj będziemy wbijać Piper na 35. rangę. No i pamiętajcie o łapkę w górę i subiku, no i lecimy. Napiszcie, ile macie pucharków w komentarzu i dobra, z kim jesteśmy? Byron i Kruk. Na Mortisa trzeba uważać na Kenjiego.
I'm sugar and spice.
Dobra, dawaj, dawaj. No tu jest Kenji. Go tam jakoś obić. Edgar? Mortis? Tam się biją. Cyk. Jeszcze go? Dobra. Bron dostał. Dostał Griff. Dobra, dead. Jeszcze bierz tego, bierz tego. Bierz tego Griffa. Dobrze. O nie. O nie. Dobra. Dobra, jest drugie miejsce. Drugie miejsce, dobra, jest git. Albo coś tego. Dobra. Zostawiam inne solo. Boże. Na solo teraz lecimy. Zobaczmy, jak będzie szło na solo i... Dobra. Jest Edgar, ale dobra, tylko jeden. Na Colta trzeba uważać, bo Colt mocno bije. Dobra, dostał. Tu ktoś jest. Amber? To? Dostał? Gdzie?
Bless your heart. Well, I do declare.
Tu się biją.
Oh my.
Dawaj tu kogoś. Jest ktoś? No, tam jest Colt. Po co ja strzelam w beczki? Dead?
Oh, sweetie.
Dobra, Kruk go tam załatwił. Dostał?
Nie, zaraz jestem dead. To jest czwarte miejsce. Jest wbite idealnie.
I'm sugar and spice.
Może byśmy jeszcze wbili. No ale dobra. Albo jeszcze wbijmy sobie tutaj. W tej alei pucharków i nie, no tyle. Gramy Dynamite.
Me off my feet. One day I know
Dobra, zobaczmy. No nie, bo ja damy sobie na solo. Dobra. Już to wspomnę. Dawaj tu. Nie umiem tych double skoków. Dobra. Dawaj tylko. Nie. O, jakiego ja mam aima. No, dawaj. Nie. Będę rzucał. Dobra, dostał? O nie, to jest Bibi. No, ja z tą Lil nie miałem szans. Dobra, jest plus 6. Dobra, jeszcze. Nie, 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 na solo, nie. Kurde. Dobra, no to musimy jeszcze raz. Teraz może lepiej pójdzie. Dobra. Tu mamy Broka. Bo tu Mortis. No. Dobra, dostał. Zostaw mnie. Team, team, dobra.
Dobra, mam teama z tym Brokiem. Żeby go tak teraz zestunować. No! Ja, ale oszust, mogłem go stunować. No dobra, jest plus 6 znów. No dobra, dobijemy jeszcze. Dobra, zobaczmy. Na solo będziemy raczej wbijać, bo dużo pucharków się dostaje. Dobra. Dobra, leży. Tu. Dawaj. Go będę tu trzymał. Ale został. Ale stref. No dawaj. Się nie skaczesz? To jest koletka. Zostaw mnie. Zostaw mnie. To. Dobra, kolejny raz czwarta. No dobrze idzie na tych solówach jak na to. Dobra. No dobra, jeszcze 20 pucharków. Dobra, let's go. Na solo bardzo dobrze idzie Dynamike'iem. Nie wiedziałem, że ja jestem aż tak dobry tym Dynamike'iem. Coś tam potrafię. Dobra. Zrobimy double jumpa. Ale nie udało się. Dobra, cyk, cyk. Nikogo tu nie ma? Nikogo, dobra. Trzeba sobie pozbierać. A to? No, dawaj. Dobra.
Nie. Zostaw mnie. Tu. Tu. Dobra, ja sobie wezmę do tego. No i lecimy. Mam ulti, więc możemy. Tu Mortis jest. Dobra, dead. Aj! No cały czas będzie uciekał, no. Tim, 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 tim. Dobra. Ale żem się z nim steamował, dobra. Bo on się z kimś pobił i zestunuję. Tu, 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 tu. Zostaw mnie. Już mam tego. Bierz Rico. Dobra. Został. Aj. Dobra. Patrz, wygram. Nie. Nie. Aj, prawie. No dobra. Mam plus 8, plus 3, 11, to jeszcze jedna wygrana. I będzie. Dobra, let's go. No jest Edgar. O kurde, akurat jest koło mnie. Dostanie? Czy nie? No, dostał. <laughs> Nic nie trafiłem. Skaczesz?
Nie! No jest piąte miejsce. Plus 2. No to jeszcze, kurde. Jeszcze 7, ale bym go pokonał. Dobra, mam koło siebie Colta, Edgara, Spike'a. No Spike'a, no, bo... Nie. Wkuję? Nie wkuję jednak. O. Ciebie? Zostaw mnie. Nie. 10. Minus 4. Kurde, no. Bo tak blisko. Dobra, to jeszcze raz. Dobra, tu mamy Kruka i Kita. Dobra. Biorę chyba Kruka. Cyk, cyk. Cyk. 4 HP. Nara. Może Kenji idealnie wszedł w bombę. No ale Kid musiał na mnie skoczyć. Dobra. No jestem blisko. Ból. Z bólem będzie łatwo. Zostaw mnie. Nie. Zostaw. Zostaw. Dobra, nikogo tu nie ma. To zbieramy. Czekaj. Jest, wyszedł double. No jest tu ktoś? No, musi być. Aha, tu jest ból. Cześć.
Dobra. Dead. Nie, nie, uff. By było blisko. Nie. Nie może tak być. Nie. Kurka. No minus. Dobra, dlaczego? Jestem cały czas tak blisko, a nie ginę. No, w końcu. To są jakieś boty. Dobra, no to let's go. Nie, nie, no jak taki bocik mnie pokona. No dawaj, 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 dawaj. Chodź tu. Dobra, Z. Pierwszy już dead. Cyk, cyk. Zrobię takiego trickshota, żebym się tak oddalił. Cyk i cyk. O, będą już 4 cuby. Cyk. Dobra. Dawaj mi tylko. Tu jest Lu. Albo mordo. Oszczędzę cię. Daj mi to. I pomidor. Pyk, pyk. O, nie trafiłem ultem. Słabo. Dobra, dostał. Dawaj tu tą tarą. Dawaj. <laughs> Ale wszedł. Dobra, jest 10. Jednego pucharka. Jeden pucharek i będzie. Dobra. Ostatnia gierka. Może mi też do boty, ale wątpię. No, ja już widzę po lobby. To niezłe boty. No ale dobra. Spróbujmy coś tutaj zrobić. O! Nie. Zostaw. Dobra. Tu mam gościa. Oj. Dawaj. Cyk, cyk. Cyk. Cyk.
Dostał. Hopa. Dobra. Tak jest. Nie, no i teraz... No co ja mam tu zrobić? No nic nie zrobię. Nie. Dobra. Dobra, z tym mam soja. To akurat jest plus. Chyba, żebym go zastunował. A nie, to nie starczy. O, sorry, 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 sorry. Sorry, morda, sorry. Zostaw. Dobra, dawaj. Robimy tak. Stunuję go i ult. Chyba, że teraz zginie. Dostał, jest, leży. Dobra, jest pierwsze miejsce przy okazji jeszcze. No. No i to jest to. Odbierzmy sobie jeszcze te kredyty na Spike'a. No i dobra, dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie o łapkę w górze i subiku. No i do zobaczenia. Nara.